Szanowni Państwo, już kilka dni temu informowałem Państwa o tym, że być może na tym terenie mógłby powstać parking. Natomiast dzisiaj widzimy kolejny etap prac i jest to odtworzenie płotu, który grodzi działkę wojewódzką od działki gminnej. I ten płot, który został zniszczony, już będzie odbudowany. Jest pełno cegły tutaj. Jak sami Państwo widzicie, za moimi plecami ten płot będzie budowany. Ile to będzie kosztowało? No tego nie wiemy. Ale na pewno ktoś za to zapłaci. Dzień dobry. Także z tej strony będzie kilka przęseł starego płotu. I dalej, jak Państwo widzicie, ten płot będzie budowany nowy.